Jeżeli poruszymy te sprawy i opracujemy stanowisko jako dwa konwenty, będziemy to przedstawiać na zarządzie związku, ale i również w ministerstwach właściwych dla danego tematu, to siła oddziaływania będzie większa. Oprócz tego, że każdy z nas ma kontakty z szefami, z przewodniczącymi poszczególnych konwentów naszych powiatów, czy województw naszych powiatów, to jednak wspólne stanowiska powodują to, że siła przebicia jest znacznie większa. Ponadto te tematy w różnym stopniu dotykają różne województwa i w jednych ten problem występuje bardziej ostro, w innych mniej. I zderzenie tych poglądów powoduje to, że wypracowanie tych stanowisk, wzajemna wymiana doświadczeń jest taką wartością nie do przecenienia. Uznaliśmy, że jeżeli poruszymy te sprawy i opracujemy stanowisko jako dwa konwenty, będziemy to przedstawiać na zarządzie związku, ale i również w ministerstwach właściwych dla danego tematu, to siła oddziaływania będzie większa. Oprócz tego, że każdy z nas ma kontakty z szefami, z przewodniczącymi poszczególnych konwentów naszych powiatów, czy województw naszych powiatów, to jednak wspólne stanowiska powodują to, że siła przebicia jest znacznie większa. Ponadto te tematy w różnym stopniu dotykają różne województwa i w jednych ten problem występuje bardziej ostro, w innych mniej. I zderzenie tych poglądów powoduje to, że wypracowanie tych stanowisk, wzajemna wymiana doświadczeń jest taką wartością nie do przecenienia.